Baronski, kanał OnlyGames.pl, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Tym razem zajmiemy się ostatnim newsem, właściwie jeszcze świeżutkim, a mianowicie o tym, że Microsoft wreszcie wchłonął Activision Blizzard po blisko 2 latach różnego rodzaju batalii sądowej. Udowadniania tego, że tego typu wchłonięcie wydawniczego giganta nie będzie sytuacją z gatunku tych monopolistycznych. No wreszcie okazało się, że Microsoft może powiedzieć tu i teraz, że jest już właścicielem Activision Blizzard. No, sprawa toczyła się, jeśli pamięć mnie nie myli, praktycznie równo 20 miesięcy, bo pierwsze newsy pojawiły się na początku 2022 roku. Zresztą też Wam wrzucałem bodajże vloga na ten temat na kanał. Natomiast później mieliśmy różnego rodzaju rozprawy i w Stanach, i też między innymi w Wielkiej Brytanii, gdzie trzeba było udowadniać regulatorom przez wiele właśnie miesięcy, że to nie będzie jakieś tam toksyczne przejęcie w dłuższym momencie dla branży. No i wreszcie się cała sprawa domknęła. Cały deal, przypominam, że jest wart prawie 69 miliardów dolarów. No potężna transakcja, największa w historii naszej branży. Pewnie będzie ciężko ją w ogóle przebić w przyszłości, chociaż z drugiej strony tak te kwoty już szybują w górę, że nic mnie nie zdziwi. Natomiast w krótszym terminie ewidentnie jest to potężny deal, który ma zapewnić Microsoftowi dostęp do bardzo dużej liczby deweloperów, do studiów, które tym razem będą już wewnętrznymi studiami właśnie giganta z Redmond. No przypominam, że w portfolio Activision Blizzard jest masa marek, które wszyscy doskonale znamy, chociażby World of Warcraft, Diablo, Call of Duty, chociażby seria Tony Hawk's Pro Skater, wszystkie Crash Bandicooty, Spyro i tak dalej. No jest tego naprawdę dużo i nagle właśnie Microsoft stał się właścicielem tych wszystkich marek. No i oczywiście wiąże się to też z obawami niektórych graczy, czy zwłaszcza dla innych posiadaczy, dla posiadaczy innych platform, czy to nie jest zagrożenie. O tym sobie chwilę porozmawiamy jeszcze raz, czy właśnie przejęcie przez Microsoft Activision Blizzard należy traktować w kategoriach dobrych, że jest to plus dla branży albo chociażby dla posiadaczy Xboxów. I też oczywiście należy rozdzielić, czy mówimy tu o plusach w krótszym terminie, czy w dłuższym terminie. No i generalnie właśnie dla posiadaczy tych też innych platform, jak to będzie się odbijało w przyszłości. O tym będzie niniejszy vlog, do którego obejrzenia Was serdecznie zapraszam. No ja Wam muszę powiedzieć, że z mojego punktu widzenia dobrze, że sprawa się wreszcie zakończyła. Nie lubię przedłużania się tego typu tematów, dlatego że jeśli wszystko się rozgrywało na przestrzeni 20 miesięcy, no to jestem pewien, że zwyczajnie wstrzymywało to też różnego rodzaju decyzje, chociażby ze strony Microsoftu czy Activision, chociażby o tym, czy jakieś nowe gry, nowe części uznanych marek mają być tworzone, czy też jeszcze się z tym wstrzymywać, bo też nie było wiadomo ostatecznie, jak to wszystko dojdzie do skutku. No jednak większość osób spodziewała się, że ten deal dojdzie do skutku, ale też nie brakowało pesymistów, którzy sądzili, że no może to być jednak sytuacja monopolistyczna i że regulatorzy zwyczajnie się na to nie zgodzą. Natomiast dobrze, że wszystko już dojechało do końca i myślę, że Microsoft w tym momencie już może przejść na profil decyzyjny i decydować o tym, które z marek będą powracać w krótszym terminie, a które powiedzmy w dłuższym.
No ja też jestem pewien, że w krótszym terminie na pewno będzie to plus dla posiadaczy właśnie Xboxów i Game Passa, zresztą na PC-tach też, dlatego że sporo tych marek już jakby znanych z portfolio Activision Blizzard z pewnością za moment wyląduje w tej usłudze. Zresztą mieliśmy też z nimi do czynienia już w przeszłości, ale na pewno katalog zostanie wzbogacony o duże tytuły od tych różnego rodzaju firm powiązanych z Activision Blizzard, no i to na pewno w krótszym terminie będzie plus. W przyszłości, no jestem pewien, że mając już taką potężną liczbę deweloperów, ja też Wam tutaj wrzucę gdzieś na ekran grafikę obrazującą, czym obecnie dysponuje Microsoft, no bo to jest naprawdę no, potężna liczba. Ja jeszcze pamiętam gdzieś lata 2016, 2017, gdzie gigant z Redmond był mocno krytykowany za to, że w ogóle nie ma wewnętrznych studiów, że właściwie nie ma czym dysponować, że skupia się na grach third party, że właściwie nie ma po co kupować Xboxa One i tak dalej, bo większość, no po prostu nie ma tam ekskluzywów, które zachęcałyby do tego. No to w tym momencie, mając tak potężną liczbę deweloperów, no ja jestem przekonany, że na przestrzeni najbliższych 3-5 lat będziemy dostawać sporo dobrych tytułów. No i właśnie, czy to będą tytuły ekskluzywne? No bo tego pewnie dotyczy w dużej części dyskusja na temat tego, czy jest to dobry ruch dla branży, czy też nie. No bo jednak zwróćcie uwagę, że masa graczy boi się tego, że jeśli Microsoft wchłonął chociażby twórców Call of Duty, czy też, nie wiem, Crash'a Bandicoota, załóżmy dla fanów platformówek, no to nagle może być tak, że tego typu tytuły będą w jakimś sensie ekskluzywne, czy to dla Xboxów, czy dla PC-ów. Według mnie, ja osobiście mam takie wrażenie, że prawdopodobnie będzie to oznaczało bardziej time ekskluzywy, czyli coś takiego, że na przykład wychodzi nowa część uznanej marki i dla przykładu przez pierwsze 3 miesiące jest dostępna załóżmy wyłącznie w Game Passie albo wyłącznie na Xboxach czy PC-tach, a dopiero później ląduje na platformach pozostałych. No coś takiego jestem w stanie uwierzyć, ale ja nie jestem w stanie uwierzyć w to, że chociażby takie Call of Duty mogłoby pozostać ekskluzywem wyłącznym dla Xboxa czy PC-ów, no bo jednak są to zbyt duże pieniądze, które można zarobić, wydając ten tytuł również na innych platformach. Przecież on się sprzedaje praktycznie na wszystkim doskonale, więc nie wierzę w to, że gigant z Redmond mógłby z czegoś takiego zrezygnować. Podobnie zresztą jak to było chociażby w przypadku Minecrafta, czy też twórców Minecrafta, których Microsoft wchłonął, jeśli pamięć mnie nie myli, chyba w 2012 roku. No i przecież nie oznaczało to tego, że nagle Minecraft nie był dostępny chociażby na PlayStation czy na Switchu. No przecież możemy go ogrywać na wszystkich platformach, no i firma zwyczajnie zarabia z każdej z nich. Także według mnie, jeśli obawiać bym się miał o to, czy to będą jakieś formy ekskluzywów i bardziej pod kątem właśnie użytkowników innych platform, to bardziej myślałbym tutaj o time ekskluzywach, o czasowych ekskluzywach, że właśnie na Xboxach będą te gry w pierwszej kolejności, załóżmy, wydawane.
Ja Wam muszę powiedzieć, że ja myśląc o jakichś obawach w dłuższym terminie, bardziej obawiam się tego, że zwyczajnie część pracowników może stracić pracę. No bo zwróćcie uwagę, że ta liczba deweloperów wchłoniętych przez Microsoft jest bardzo duża. Grafiki nam mówią o tym, że tak naprawdę gigant z Redmond jednocześnie stał się w jakimś sensie właścicielem ponad dwudziestu kilku tysięcy pracowników, czyli ma pod sobą taki potężny zespół deweloperów. Natomiast często właśnie różnego rodzaju wchłonięcia jednej firmy przez drugą no, wiążą się później z procesem optymalizacji, czyli tym, że nagle się okazuje, że połowa pracowników jest zwalniana, bo w jakimś sensie no, nie są potrzebni albo gigant stwierdza, że poradzi sobie z mniejszą liczbą deweloperów. No pamiętajmy o tym, że tego typu transakcje, one nie, jakby to nie polega na tym, że gigant kupuje pracowników. Jemu bardziej zależy na markach, na IP, na tym, żeby mieć po prostu na wyłączność taką markę jak Call of Duty, albo World of Warcraft, albo Diablo. I tak naprawdę pod tym kątem te przejęcia są dokonywane, a nie pod kątem tego, żeby mieć pracowników. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że dobrych deweloperów w ostatnim czasie nie jest łatwo pozyskiwać i też masa nawet polskich studiów się o tym przekonuje, że wcale nie jest łatwo znaleźć czy też szukać deweloperów na rynku. Natomiast pamiętajmy o tym, że to jest na tyle duża firma. Microsoft to jest potężny, potężny gigant właściwie światowy, jedna z największych firm na świecie, która może sobie na takie procesy pozwalać i dla nich istotniejsze właśnie są IP, czyli te marki, które wchłaniają, które mogą gdzieś tam sobie co kilka lat powiedzmy wznawiać, dostarczać, natomiast niekoniecznie będzie to się wiązało z tym, że wszyscy deweloperzy utrzymają swoje stanowiska. Też w ostatnich nawet miesiącach pojawiało się sporo informacji, że inne firmy po różnego rodzaju wchłonięciach no później zwalniają albo po prostu kasują projekty, które gdzieś tam były w trakcie tworzenia. Mieliśmy chociażby od Epic Games tego typu informacje, że zwalniają pracowników, zresztą od innych twórców też, znaczy twórców, wydawców właściwie, którzy wchłonęli innych deweloperów. Ja tutaj wrzucę Wam kilka screenów właśnie z newsami z ostatnich miesięcy. No niestety, często tego typu wchłonięcia w dłuższym terminie wiążą się z tym, że na przykład jakiś projekt jest skasowany, jacyś ludzie tracą pracę. No i tego bym się na dłuższą metę obawiał, bo nie chciałbym, żeby naprawdę masa uzdolnionych deweloperów, która jest pod skrzydłami Activision Blizzard, tutaj ja załóżmy wymienię chociażby studio Toys for Bob, które bardzo mi się podoba, które dostarczyło nam chociażby remake'i Crasha, Spyro, no stworzyło nam kilka lat temu nową odsłonę Crasha. No nie chciałbym, żeby nagle się okazało, że komuś tam słupki się nie będą zgadzać i tego typu studia będą z czasem zamykane i tego bym się na dłuższą metę obawiał. I być może niektórzy z Was powiedzą, że to jest jakieś czarnowictwo i tak dalej, ale jednak obserwuję tę branżę od lat i widzę, co się dzieje i najczęściej niestety jest tak, że właśnie giganci wchłaniają jakąś firmę czy też firmy bardziej pod kątem pozyskania praw do potężnej marki, a nie po to, żeby później troszczyć się o pracowników. Także tego dotyczą moje obawy. Ja się nie obawiam tego, że załóżmy jakieś gry nie wylądują na innych platformach, bo zwyczajnie wydaje mi się, że Microsoft by sobie na tego typu odcięcie od potencjalnych zysków nie pozwolił. Natomiast wydaje mi się, że bardziej będziemy mieli do czynienia z time ekskluzywami, jeśli chodzi właśnie o wybrane duże pozycje ze strony Activision Blizzard.
No i oczywiście ciekawi mnie Wasza opinia, bo to jest bardzo kontrowersyjny temat. Dajcie znać, co Wy myślicie na temat tej oficjalnej, już ostatecznej informacji o przejęciu przez Microsoft Activision. Czy to jest według Was dobry ruch na dłuższą czy krótszą metę, czy też postrzegacie to jak co niektórzy, że to wręcz jest rak dla branży i w dłuższym terminie z pewnością nic dobrego z tego nie wyjdzie. No też na koniec jeszcze Wam powiem, że niektórzy boją się tego, że chociażby tego typu wchłonięcie będzie oznaczało, że skoro nowe gry będą tworzone też pod to, że mają debiutować w usłudze Game Pass, no to może się to jednocześnie odznaczyć tym, że zwyczajnie te projekty będą mniejsze, czyli nie będą aż tak rozbudowane, jakby mogły być, gdyby miały debiutować w pełnych cenach, tylko będą celowo okrajane, że załóżmy gra, która mogłaby, nie wiem, być na 30 godzin, nagle będzie tworzona na 15, po to, że przecież debiutuje w Game Passie, który przecież na chwilę, na krótszą metę, no jeszcze nie zarabia. To jakby to jest cały czas sianie po to, żeby kiedyś tam zebrać plony, więc tego też się obawiają co niektórzy gracze. Ja aż tak mocno bym się tego nie obawiał, no wydaje mi się, że jednak gry będą tworzone normalnie, natomiast obawiałbym się tego, że po prostu nagle będziemy słyszeć za 2-3 lata o procesie koniecznej optymalizacji ze strony Microsoftu i na przykład o zamykaniu części studiów, projektów i tak dalej. To jest według mnie główna obawa, natomiast właśnie czekam na Wasze opinie. Dajcie znać, co Wy myślicie o wchłonięciu ostatecznym przez Microsoft Activision, no i czy według Was będzie to oznaczało właśnie te ekskluzywy, czy też wyłączne, czy też czasowe i przez to posiadacze innych platform będą mogli czuć się później poszkodowani. To tyle ode mnie na teraz. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia oczywiście już niebawem w kolejnych vlogach. Trzymajcie się.